Ostatnio dostałem pytanie, jak załadować, by ucelować z towarem bez ważenia. No jest wbudowana waga w roburze, ale to jest y, związane z naciskami osi. Nacisk osi na pusto, na tył mam dwa i dwa tony, a na przyczepie jest cztery i osiem, czyli macie cztery i osiem plus dwa i dwa to jest siedem. No i mniej więcej tyle przyczepa waży i siedem ton z kawałkiem z paliwem, zależy ile paliwa waży robur, do siedmiu i pół tony. I tak mniej więcej ja to rozumuję, bo wjeżdżając dzisiaj na tarę ważę czternaście sześćset, mam sporo paliwa, bo ponad sześćset kilogramów, także tak by było. cztery i osiem plus dwa i dwa to jest siedem, plus siedem i pół to jest czternaście i pół. No i tu dokładność wiadomo, to jest y, taka y, plus minus pół tony. Ja to tak zawsze mówię. I teraz jak odczytać, ile mam załadowane? No tak, żebym miał czterdzieści ton. Rozumując to, co jest na zegarach, to zawsze ładuję ośkę przednią na dziewięć i pół do dziewięciu i pół, jeżeli to jest zboże, i tutaj dwadzieścia trzy i pół. Staram się zazwyczaj, jak jakieś inne materiały, to ładować dziewięć plus dwadzieścia cztery, czyli jest trzydzieści trzy plus waga samochodu koło siedem ton, jest czterdzieści ton. No i kwestia paliwa, ile się ma. Tak działa to w roburze. Nie wiem, czy to coś wyjaśniło. Przede wszystkim trzeba byłoby to skalibrować tam, gdzie produkują przyczepy, albo jaką się ma przyczepę, i wtedy byłoby to jaśniej. Zobaczymy po załadunku, jak to będzie wyglądać. Obstawiam, że to będzie dziewięć i pół plus dwadzieścia trzy i pół. Tak to u mnie działa. Ja nauczyłem się tego w momencie, kiedy ładowałem sobie do czterdziestu ton, wiedziałem, ile to jest czterdzieści ton z paliwem i tak plus minus, nie? No wiadomo, pół tony w tą, pół tony w tą, orientacyjnie e, sypałem, jak nie było wagi. Łączna waga zestawu wynosi teraz czterdzieści ton pięćset kilogramów, jak zjeżdżałem z wagi po załadunku. I widzisz, dwadzieścia cztery i pół na przyczepie nacisk ośki plus osiem osiem nacisk na napędzie, czyli mamy trzydzieści trzy i pół, trzydzieści trzy trzysta. No i siedem ton to jest czterdzieści trzysta, czterdzieści pięćset plus minus, no bo to ta waga nie jest dokładna, plus minus dwieście, pięćset kilo. I tak stąd dowiaduję się, ile mniej więcej waży. Że suma tych nacisków na osi to u mnie trzydzieści trzy, mniej więcej trzydzieści trzy i pół tony ma wynosić, trzydzieści trzy najlepiej, to wtedy waży czterdzieści równo, około.
No i przy takim ważeniu należy pamiętać, że podłoże musi być płaskie w miarę w poziomie albo nawet w poziomie, bo wszelkie odchyłki od poziomu wiążą się z tym, że ten nacisk osi jest inny i można się e, pomylić. Plus układ w ciśnieniu tej pneumatyki musi być dobrze napompowany, bo e, też to ma znaczenie. Ja innego sposobu nie mam. Na szczęście bardzo rzadko się ładuje u rolników, którzy nie mają wagi i nie mam z tym problemu. No trafiają się czasami przypadki. Z dwa razy w życiu ważyłem powyżej czterdziestu jeden tony. Nie ma czym się chwalić, no ale pszenica pszenicy nierówna, jęczmień jęczmieniowi nierówny. Także zabrałem te towary i no, wydawało się, że jest ok. Oprócz tego patrzę na ten manometr, który jest tam z tyłu w przyczepie i on tam im pokazuje trzy i osiem w skali i wtedy też wiem, że mam w miarę zbliżony pomiar dobry.